Elo dziku, szukasz citizenów z filmu? Wbijaj na dopingówka community, link w opisie, pozdro.
Thanks, Ollie. And now this. Spalam sobie weed, oh yeah, bitch, I got it, yeah. Jestem jak Wimbledon, no bo trawą ujebany, yeah. Kupy pływa lean, oh yeah, bitch, I got it, sio, siorbie sobie błoto, uzupełniam poziom money, yeah. Bitch, I'm off the sheets, oh yeah, bitch, I got it, nie, nie wiem, co mi gada, bitch, bo temat mi jest znany, yeah. Bitch, I'm off the pill, oh yeah, bitch, I got it, yeah. Jestem taki wavy jak nad morzem parawany, yeah.
Biedni siedzą w korporacjach, a pierdolą, że są wolni. Zapierdalasz osiem dziennie, jesteś więźniem codzienności. Ledwo starczy ci na miesiąc, gdzie są twoje oszczędności? Czyżbyś nic się nie nauczył, gdzie są twoje umiejętności? Może nie siedziałem w szkole, ale jestem profesorem. Tyle możliwości, a ty siedzisz przed telewizorem. Hej, dwa jeden mam na karku, a już jestem dla nich wzorem. Jestem bogatym bachorem, szkoły życia profesorem. Nawet nie lubię tych chainów, ale stać mnie to chuj chcę to. Nawet nie muszę pić linu, ale jak nie ma, to chcę go. Odpoczywam sobie daily, hej, nie widzę w tym nic złego. Dzwonię do banku, a ty dzwonisz do starego.
Spalam sobie weed, oh yeah, bitch, I got it, yeah. Jestem jak Wimbledon, no bo trawą ujebany, yeah. Kupy pływa lean, oh yeah, bitch, I got it, sio, siorbie sobie błoto, uzupełniam poziom money, yeah. Bitch, I'm off the sheets, oh yeah, bitch, I got it, nie, nie wiem, co mi gada, bitch, bo temat mi jest znany, yeah. Bitch, I'm off the pill, oh yeah, bitch, I got it, yeah. Jestem taki wavy jak nad morzem parawany, yeah.
Chodzę znów jak żywy trup. Benzo do śniadania zjadam znów. Jebana farmacja wyżera mi mózg. Jadę se przez życie tak jak szybki wóz. Moje wersy jak naboje, u ciebie to śrut. W moim kubku pływa glut. W moim kubku pływa śluz.